W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bóg nadziei, który w Słowie stał się ciałem i napełnia nas wszelką radością oraz pokojem w wierze, przez moc Ducha Świętego, niech będzie z wami wszystkimi. Niech błogosławiony będzie Ojciec, który posyłając swoje Słowo, uczynił je znakiem nadziei i sakramentem odkupienia ludzkości.
Błogosławiony Pan nasza nadzieja.
Niech będzie błogosławiony Syn, który rodząc się z Maryi Dziewicy, otworzył nam drzwi nadziei na nowe życie.
Błogosławiony Pan nasza nadzieja.
Niech będzie błogosławiony Duch Święty, który objawiając się we wcieleniu, uczynił nas przez chrzest dziedzicami nadziei życia wiecznego.
Błogosławiony Pan nasza nadzieja.
Bracia i siostry, tajemnica wcielenia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, strzeżona w miłości świętej rodziny z Nazaretu, jest dla nas źródłem głębokiej radości i pewnej nadziei. W jedności z Kościołem powszechnym, celebrując miłość Ojca objawioną w ciele Słowa, które stało się człowiekiem, i w znaku krzyża, kotwicy zbawienia, uroczyście otwieramy rok jubileuszowy w naszej diecezji.
Ten obrzęd jest dla nas wstępem do bogatego doświadczenia i łaski, i miłosierdzia, abyśmy zawsze byli gotowi odpowiedzieć każdemu, kto pyta nas o nadzieję, która w nas jest, zwłaszcza w tym czasie wojny, czasie niepokojów. Niech Chrystus, który jest naszym pokojem i nadzieją, będzie naszym towarzyszem podróży w tym roku łaski i pocieszenia. Niech Duch Święty, który dziś rozpoczyna to dzieło w nas i z nami, doprowadzi je do końca, aż do dnia Chrystusa Jezusa. Módlmy się. Ojcze, nadziejo, która nie zawodzi, początku i końcu wszystkich rzeczy, pobłogosław początek naszej procesji za chwalebnym krzyżem Twojego Syna w tym czasie łaski. Ulecz rany złamanych serc, rozwiąż pęta, którą czynią nas niewolnikami grzechu i więźniami nienawiści, i obdarz swój lud radością ducha, aby mógł kroczyć z odnowioną nadzieją ku upragnionemu celowi, Chrystusowi, Twojemu Synowi i naszemu Panu, który żyje i króluje na wieki wieków.
Z bulli ogłaszającej zwyczajny jubileusz. Spes non confundit. Nadzieja zawieść nie może. W imię nadziei Paweł Apostoł napełnia odwagą chrześcijańską wspólnotę Rzymu. Nadzieja jest również głównym przesłaniem zbliżającego się jubileuszu, który zgodnie ze starożytną tradycją papież ogłasza co 25 lat. Myślę o wszystkich pielgrzymach nadziei, którzy przybędą do Rzymu, aby przeżyć Rok Święty, a także o tych, którzy nie mogąc dotrzeć do miasta apostołów Piotra i Pawła, będą go obchodzić w kościołach partykularnych.
Christe eleison. Kyrie eleison.
Święta Maryjo, Matko Boża. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem. Chrystus wodzem,
Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą
Najpierw więc te watykańskie wrota i również nasza legnicka replika uświadamiają naszą sytuację. Bo pierwszy obraz tam umieszczony to scena wypędzenia pierwszych ludzi z raju. Jakże to potrzebne, by i ten obraz mieć przed oczami, i tę rzeczywistość mieć w naszych sercach i w naszym nauczaniu. Jakie to ważne, potrzebne, żeby to przekazywać. Jakie to ważne w świecie, w którym pozorna, złudna, dobra nowina brzmi: ja jestem okej, ty jesteś okej, nie kłóćmy się, to wszystko będzie dobrze i szczęśliwie. Nie przejmuj się, poczuj się dobrze. Wylecz się z poczucia winy i sam dla siebie bądź lekarzem. Ten pierwszy obraz z drzwi, z bramy jubileuszowej to przecież początek Pisma Świętego, który mówi prawdę o nas. Z jednej strony jest o wiele gorzej z nami niż myśleliśmy, a z drugiej strony jest nieskończenie lepiej niż myśleliśmy. Jest znacznie gorzej niż sobie to zwykle wyobrażamy. Znacznie gorzej. Wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są łaski Bożej. Mało tego, Bóg lepiej od nas zna nasze grzechy. Jak kiedyś wyznał apostoł, sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. To Pan jest moim sędzią. To jest nasza natura, to jest nasz punkt wyjścia. To jest sytuacja, w której Pan Bóg rozpoczął swoje objawienie. To są realia ludzkiej natury. Stoimy przed zamkniętą bramą. Wygnał Bóg Adama i postawił na straży cherubinów z mieczem płomienistym. A my ludzie pozostaliśmy na zewnątrz. Za nami zatrzasnęła się brama. Tak, jest o wiele gorzej, niż zwykle to sobie człowiek wyobraża. Jako ludzie, jako każdy człowiek, trzeba powiedzieć, że mamy się źle.
Ale z drugiej strony jest nieskończenie lepiej niż myśleliśmy, bo tam, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska. Źle z nami? Mamy się źle? Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale źle się mający. I oto już w drugiej połowie drzwi, tam na samej górze tej świętej bramy, świętych wrót jubileuszowych, scena z początku Nowego Testamentu. Pojawia się anioł, też z płomienistym mieczem, z płomienistym mieczem słowa. Staje w drzwiach, w bramie nazaretańskiego domu i zwiastuje dobrą nowinę. Łaska rozlewa się obficiej niż grzech. Zatrzaśnięta brama raju uchyliła swoje podwoje, odwieczne podwoje otwarte.